Na skrzyżowaniu ulic Reymonta i Konopnickiej powstało nowe rondo. Co prawda jeszcze nie ma oficjalnego oznakowania, które stwierdza właśnie skrzyżowanie z ruchem okrężnym, aczkolwiek kierowcy już muszą poruszać się w nowy sposób. Także nowe oznakowanie, ulica Reymonta w tym momencie, jak widać po znaku, jest ulicą jednokierunkową. Widać teraz to za moimi plecami, niestety nie wszyscy o tym jeszcze pamiętają. Pamiętajmy o tym, żeby sprawdzać oznakowania i nie jeździć na pamięć, gdyż no niestety może to się skończyć postępowaniem mandatowym. Czy to rondo jest dobrym rozwiązaniem? W opinii niektórych pewnie i tak, ale niestety widać, że problem jest, bo na przykład autobusy na tym rondzie za bardzo się nie mieszczą. Ocenę i komentarze pozostawiamy Państwu. Zobaczymy także, jak to rondo będzie się dalej spisywać w praktyce.
Kto głupi to wymyślił to rondo tutaj? Chyba nie mają na co pieniędzy wydawać.
Zobacz pan, jak tam jest wąskie temno.
A technicznie jak pan to ocenia w ogóle?
No też jest to, no, gorzej niż na Sienkiewicza.
Ja tam wiem, ja z Kałdowa to mnie tam bez różnicy.
Ale tak technicznie z pana strony rozwiązanie tutaj tego ronda jest pan...
No może być.
Czyli pana zdaniem potrzebne.
Będzie. Tak, no.
I dobry pomysł.
Może być. Zresztą każde rondo są lepsze. Nawet jakby było w Kałdowie tam na początku, to to samo by było.
Czyli rondo dobre rozwiązanie.
No, tak.
Jak pan to ocenia?
Co to ma być? Co za szajs tutaj zrobili, no.
Dobre rozwiązanie? Nie jest pan zadowolony z tego.
Szok. Toż to jest szok normalnie.
Budowa ronda na ulicy Konopnickiej oficjalnie nie jest jeszcze zakończona, a już wzbudza wiele kontrowersji. Sposób wykonania skrzyżowania o ruchu okrężnym według wielu kierowców jest bezmyślny. Auta osobowe w tym miejscu jadą w miarę płynnie, jednak większe pojazdy mają już z tym problem.
Trzeba wszystkim.
Jadąc ulicą Reymonta w tym miejscu musimy skręcić w lewo w Bolesława Prusa, gdyż dalszy odcinek jezdni jest już jednokierunkowy. Jak Państwo oceniają to rozwiązanie? Czekamy na Wasze komentarze na naszej stronie i na profilu facebookowym.
TVRegionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.